Cześć, witajcie na moim kanale. W tym filmie pokażę Wam, jak dodać nazwę własną do naszego pliku, do naszego arkusza. Nazwę, której będziemy mogli później używać w na przykład funkcji, formułach. O co chodzi? Chodzi o to, że często w funkcjach musimy na przykład zaznaczyć całą tabelkę, musimy zaznaczyć całą kolumnę, no i musimy to robić myszką, czasami robimy to skrótem klawiszowym, ale trochę czasu nam to zajmuje. A gdybyśmy mogli zdefiniować w nazwie całą kolumnę i nazwać ją na przykład tak jak nagłówek, a następnie w formule zamiast zaznaczać całej tej kolumny, po prostu wpisać tą nazwę, która określa wartości w danej kolumnie. Jak to wygląda? Chcemy w tej tabelce nazwać wartości w kolumnie kwota, czyli nie chcemy tej kwoty tutaj, tej całej kolumny zaznaczać, tylko chcemy nazwać tą kolumnę, żeby później za pomocą właśnie tej nazwy używać jej wewnątrz funkcji, wewnątrz formuły. Właśnie jako alternatywa dla zaznaczania po prostu całej tej kolumny H. Przechodzę więc do zakładki formuły, no i tutaj wybieram opcję definiuj nazwę. Jako nazwę mogę wpisać po prostu kwota. Teraz musimy zaznaczyć, do czego będzie się ta nazwa odwoływała, czyli klikam tą tutaj strzałeczkę i zaznaczam wszystkie wartości właśnie w kolumnie H, czyli tam, gdzie jest kwota. Klikam Enter i OK. No i teraz tutaj w menadżerze nazw mamy już tą naszą kwotę zapisaną. Mogę jej użyć wewnątrz funkcji, na przykład funkcji suma. Wpiszę równa się suma, no i zaczynam pisać słowo kwota. Zobaczcie, że na rozwijanej liście, tam gdzie wcześniej mieliśmy tylko formuły, funkcje, mamy teraz słowo kwota, jako ta nasza nazwa. Czyli jak ja wybiorę sobie teraz z tej listy kwotę, no to teraz tak jakbym jednocześnie, inaczej mówiąc, zaznaczał po prostu całą tą kolumnę z tymi liczbami. Czyli funkcja suma po prostu doda mi wartości z kolumny H. Zamykam nawias, Enter. No i teraz tej nazwy własnej mogę używać w całym moim pliku. Mogę oczywiście dodać również automatycznie takie nazwy własne do całej tabelki. Czyli załóżmy, że chciałbym, żeby produkty to była kolumna z produktami, miastami i tak dalej, i tak dalej. Czyli każdą tą wartość chcemy nazwać. Zaznaczam więc całą tabelkę skrótem Ctrl A. Przechodzę do zakładki formuły znowu i wybieram przycisk Utwórz zaznaczenia. Zostawiam zaznaczony jedynie górny wiersz, ponieważ ten górny wiersz to będzie właśnie nazwa dla każdej mojej kolumny, dla wartości, które w tej kolumnie się znajdują. Klikam OK.
No i teraz jak przejdę do menadżera nazw, to zobaczcie, że wszystkie te wartości są tutaj jako nazwy zapisane. Czyli mamy fakturę, ilość, kolor i tak dalej. Czyli pod tą nazwą kryją się po prostu wartości z całej tej kolumny. Jest to szczególnie przydatne na przykład w funkcjach licz.jeżeli, suma.jeżeli, no bo wtedy nie musimy za każdym razem zaznaczać tych wartości, tylko możemy używać zdefiniowanych nazw. Jeżeli interesują Cię szkolenia z programu Excel, napisz na biuro@uirp.pl. Zapraszam również na mój profil na portalu Udemy oraz na portalu eduj.pl, gdzie znajdziesz więcej moich szkoleń. Pamiętaj również o zasubskrybowaniu mojego kanału. Raz w tygodniu dodaję filmy dotyczące Excela bądź e-commerce.